Cześć, witajcie, z tej strony oczywiście Iwan i witam was w krótkim miesięczniku Iwana. Jak co miesiąc, teraz kończymy miesiąc maj. I co wam mogę powiedzieć, co się stało? Zmieniłem logo kanału. Logo kanału, przejdziemy. Zmieniłem logo kanału na takie, tu, banner kanału też, ale on też chyba jeszcze zmieniam trochę. I dobra. Wrócimy tam, gdzie byliśmy. Nie. Tutaj sobie wrócimy. I tak, przez ostatni miesiąc liczba subskrypcji się nie zmieniła. Nie, trochę smuci, ale też mi daje do myślenia. Bym trochę podciągnął to. Dobra. To Together będzie kontynuowany, ale to, co tu wrzuciłem przez moje niedopatrzenie, się tego nie da oglądać. Strasznie ten film klatkuje, więc ja go usunę i ten trzeci odcinek, co wrzucę, nie wiem kiedy, po prostu będzie pierwszym. To że już mamy bazę rozbudowaną, bo tam dosyć dobrze nam się powodzi. Jeszcze nie umarliśmy, więc powinno być dobrze i on wejdzie jako pierwszy odcinek, po prostu nie będzie klatkować. Zaczął się gwint. Gwint od otwarta beta. Otwarta beta, więc pewno będę grał. Jeszcze muszę zdobyć 10. poziom, żeby mógł rękę wygrać. Overwatchu. Janek ma Overwatcha, więc czasami sobie pykamy. Co na pewno też będzie na kanale. I z Janoxem kombinujemy nową serię. Ale to chyba bardziej pod live'y. Live'y powinny się za jakiś czas pokazać, bo będę zmieniał internet i będę miał szybszy, więc powinno być dobrze. No, ale tak to na to już nic nie mam do powiedzenia takiego. Bardzo by mi się spodobała opcja, jeżeli więcej byście komentowali, jaką interakcję złapali. Fajnie by było odpowiadać na pytania. Moglibyście proponować mi tytuły gier, które bym mógł sobie pograć. Teraz jak społecznie zawsze wchodzę. Sorry.
I tu zawsze wam pokazuję. No, czerwone trójkąciki w dół. To nic nie szkodzi. Dobra, to do zobaczenia w innych filmach. To narka.